Siemaneczko, z tej strony MafiaSolec. Jak widzicie, jest dzisiaj ze mną Miki.
Cześć, witajcie.
<laughs> Ale jo, dzisiaj taki let's play z pola, ponieważ dzisiaj sobie pryskamy trochę łubin.
Dzisiaj tak bardziej let's play z pola.
Jak widzicie, no jakoś nam to idzie strasznie gorąco. I musieliśmy czekać do wieczorka, aż trochę tam wiaterek ustanie.
Miki się pogubił już trochę w roli, bo już dawno nie robiłem nic.
Jo, dawno nie było oprysków, ale powinniśmy dać jakoś radę.
Nie no, radę to damy, no. To spokojnie, koniec jasno.
Oczekujemy na żniwa, bo to już całkiem, całkiem blisko. Praktycznie niektóre zboża, tak jak jęczmienie, są już wprawdzie
Mów, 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 ja tutaj dam radę.
są już do koszenia. Ale no czekamy z pogodą, ponieważ w tamtym tygodniu praktycznie cały czas padało. Teraz dopiero mamy 2-3 dni ciepła. Jo, spokojnie pokrzywy spalimy kawałek.
Mówisz, że pokrzywie nie palisz?
Jo, kawałek możemy.
Damy radę.
I tak widzicie, tak oczekujemy w końcu, żeby cokolwiek nagrać, bo jak wiecie, no na naszych kanałach był straszny przestój, ale nie umarliśmy, na pewno.
Bardzo dużo. Żyjemy.
Żyjemy.
Mamy się nawet całkiem dobrze.
Mamy się całkiem dobrze, nadrobiliśmy trochę grami, mam nadzieję, innymi vlogami. No i mam nadzieję, że teraz jak już wszystko ruszy, no mam nadzieję, że nie wszystko naraz, tak?
No.
Mam nadzieję, że u każdego nam się uda po trochu trochę nagrać.
Fajnie by było.
Fajnie by było. Co to jest takie ten?
Zobacz, jak się robi.
On się odmładza, jo?
No podłazał się jebany.
Kurde, jebany dobry jest. Także jak widzicie, nie wiem, czy widzicie, trochę za oknem, ale powinniście widzieć.
Jo, coś tam może będzie widać.
Nie, bez kitu, tu przy tym jeszcze troszkę zielono, to akurat będzie miał tydzień, żeby...
Wiesz co, zielony jest, bo...
To jest blisko drzew też, nie?
Nie. Jak przyszły deszcze, to się po prostu odmłodził, tak? Była susza i...
No. Ej, bez kitu fajnie to wygląda nawet. Niczym taki rzepak, jeszcze zielonawy.
A tu mam jeszcze, to się wyrwiemy tutaj. Sprzęgło pisze, kurwa, ale od zawsze w nim piszą.
Jo, a damy radę. Mi tam siedzenie tak piszczy.
Mówisz?
Jo.
Musi pewnie podwórka trzeba jeść tutaj zapryskam, ale już jak to popalić to wszystko. Ty patrz, żebym do stawu nie wjechał.
Wiem. Dobra, ty wiesz co, spokojnie możesz to stanąć i ruszać do przodu całego. Masz czysto.
Masz wszystko?
Masz czysto.
Mamy pozwolenie na start?
Także dzisiaj mamy sobotę wprawdzie.
Dzisiaj mamy sobotę.
Dzisiaj mamy sobotę, jak mi się uda, to to pojawi się w niedzielę, czyli jutro, a jak nie, bo jutro jedziemy na patelnię, także pojawi się to w poniedziałeczek.
Czyli jutro, czyli dla was dzisiaj. Tak, żeby ktoś wiedział, pewnie to nasze. <laughs> Takie imprezy.
Jo, taka impreza patelnia, ogłoszone to zostało w ogóle patelnia najbardziej rozegranie, jak to można powiedzieć, najbardziej roztańczoną plażą w Polsce, także serdecznie zapraszam.
Kurwa.
Oczywiście.
Na patelnię, możecie tam nas spotkać, bo dość często tam bywamy. A co dalej, co dalej?
Zdarza się.
No jeżeli zaczynając od poniedziałku, no w poniedziałek czekamy na telefon, ponieważ będziemy mieli może nagrywanie w Łowiczu, ale to będzie niespodzianka. Wtorek, no to ponagrywamy coś w okolicy, bo ja muszę jechać do lekarza w południe, więc muszę być gdzieś koło domu niedaleko, także mam nadzieję, że nagramy coś w okolicy, jeśli będzie w ogóle pogoda.
Jakie tu zielsko.
Środa, jakieś plany mieliśmy na środę i kurde zapomniałem, wyszło mi to z głowy.
Nie pamiętam.
A, środa, mieliśmy jechać do Gołego, ponieważ ruszy z rzepakiem, jeśli będzie oczywiście pogoda, to podkreślam, bo to wszystko zależy od pogody.
Nie wiadomo.
Więc ruszy z rzepakiem, jeżeli się to uda, to zostaniemy u Gołego cały dzionek, zostaniemy może na noc i na drugi dzień pojedziemy w czwartek do Żaby, ponieważ Żaba też ma ruszyć z rzepakami, ale to zobaczymy, czy to będzie czwartek czy piątek. No i praktycznie będziemy na weekend musieli zjechać, bo prawdopodobnie tutaj będzie łubin już do koszenia u Mikiego. A jak już łubin ruszy, tak już później wszystkie prace związane z łubinem, bo Miki chce też głęboszować, także serdecznie już zapraszam, bo na pewno coś nagramy z tego.
No, dobrze by było.
Także żniwa i głęboszowanie, później jakiś ciekawy, no jakaś talerzóweczka może się trafi. Także bądźcie aktywni na pewno. No i później jak już Mikiego ruszy, to już myślę, że i tutaj w okolicy będzie coś do roboty.
Dokładnie.
Bo zboża jeszcze u mnie gdzieś około 2 tygodnie, jeśli by była taka pogoda jak dzisiaj. Ale nie chcę, żeby taka była, ponieważ nie da się nic zrobić, jedynie wieczorem. W domu ledwo idzie wysiedzieć.
Gorąco, duszno, parno.
Może no nie to, że jest tak aż gorąco, ale strasznie parno jest.
Duszno, jeszcze teraz do prysku trzeba siedzieć pozamykany, to w ogóle jak się dogotować nie można.
No, teraz to jest masakra jakaś.
No tu zielsko wyjebało, kurde.
Jo, ale jak wyjebało, to i zniknie.
Palić.
Jak widzicie, bardzo ładnie nam to idzie, płynnie, sprawnie, żeby nie...
No, większość pola jest dobra, ale są dwa miejsca tutaj, gdzie...
Ej, to chyba najmniejsze pole twoje, nie?
To?
A tu no.
Nie, klin.
A, no dobra, sorry, nie zapomniałem, bo wiesz, tak nieprzyzwyczajony do tej nowej ziemi. A no jo, tamten klin może i jo.
No tak, tam jest...
Klin i później ten taki co... A nie, bo to już połączyłeś.
No, to połączone wszystko. Klin jest najmniejszy.
No tak. To nie wiem. Ale bujnął lancą jak dupą.
To się nie obrazi, tak tu wjadę kawałek.
No chyba nie. Prawdopodobnie nic się nie powinno stać.
To się nie staje.
Tak, to będzie wrzucone na kanał z grami, także akurat miałem ostatnio, pisałem coś na fejsie, z jakich gier mam zacząć nagrywać, bo przydałoby się coś nowego, nie ukrywam, ponieważ ciągle jest tylko FS.
Farming.
Farming, przepraszam. No, a to FS, no dobrze powiedziałem, no tak, no ale ktoś może nie wiedzieć, co to jest FS, także ciągle jest tylko farming.
No efekt.
A chciałbym coś nowego, tylko też nie coś takiego wyszukanego, jakoś nie lubię tak jak Far Cry'a, Battlefielda czy coś takiego, więc ja w takie gierki raczej nie będę wchodził.
O.
Nie, po prostu za dużo jest tego na YouTube, coś takiego innego. Myślałem coś może nad ETS-em właśnie z chłopaczkami, bo
Ale TS-a to mało jest, kurwa, no.
no ETS-a jest dużo, ale jak ja chciałem właśnie taką serię zrobić, że będziemy sobie w czwórkę na przykład jeździć, bo u nas wszyscy przecież mogą.
I moglibyśmy...
Ja nie mam.
Jak nie masz?
Nie mam.
No to co żeś zrobił?
Nie mam tego ETS-a, ten ETS był zjebany.
Jo?
No.
No to jest dwójka. I miałeś, jeździliśmy.
Jeździliśmy, ale nie mam.
Dobra, to ci kupię.
No.
To coś wymyślimy, jo, to tam będziecie mieli w opisie może jakiś reflink, żeby Mikiemu ETS-a kupić.
Ja już żeby seria była.
Jo, żebyśmy romnęli jakąś serię, bo w tej serii chciałem zrobić coś takiego z widzami. Dawałbym, przypuśćmy, 2 godzinki wcześniej na Facebooku znać, w jakiej miejscowości będziemy czekali na was i byśmy nagrywali sobie jakąś serię z widzami, coś fajnego, może by była jakaś beka. My prawdopodobnie jeździlibyśmy w 4, 5, o, mamy jakiś telefon prawdopodobnie.
Gang Albanii, Turkozak.
Heniu, to do ciebie, także ja ci przyłożę.
Halo? No?
Jest okej, okej.
No, tak właśnie myślałem. Oprysku. No.
Dał mi pokierować.
A, no sam opryskiwacz, jo? No tak. No ja rozumiem, dobra, dobra, nie ma problemu. No cześć.
Widzicie, no telefony nam się urywają.
Tak, tatuś dzwoni.
Tatuś dzwoni. <laughs>
Nie wziąłem telefonu, to wykorzystuję Bolka.
Jo, musiał dzwonić na stacjonarny niestety.
Ale damy radę.
Praktycznie. Ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć przejazdów by było?
Tylko tu gdzieś ścieżka weszła. Co?
Czekaj, tu jest jeszcze jeden? Nie.
Już nie.
Nie, to tamten jeszcze twoja, ale tamten to zawsze taki był niemrawy ostatni.
Tam jeszcze. Nie mrawy, no nie mrawy, no.
No niemrawy, bo tam zawsze przecież ta złodziunka.
Niestety to są takie ziemie, że tutaj nic innego nie...
Może jak to przegłęboszujesz, może coś to poradzi.
Zresztą łubin może trochę azotu zostawi, trochę ten.
Ja pierdolę, w ogóle co to tu było? Jakiś dziwny krzew rosnął.
Co?
Rósł, rosnął, bo to taka nieodmiana raczej.
Rów.
Ja pierdolę, ty, fajne to było.
Tu jest, zobacz, tam gdzie mokro, zobacz jakie zielsko jest.
No.
Tak samo było tam, gdzie teraz Damian prasuje.
Ale nie widać łubinu, ale może...
No nie ma łubinu.
Nie ma, a jeszcze lepiej.
No bo wszystko jest, nie wiem.
A przecież pamiętasz jak rósł?
Albo by... Ale patrz, nie, no rósł ładnie na całym polu, ale...
No to było piękne, to co tutaj się działo, to my nie dowierzaliśmy wręcz.
Ale widzisz, no to tak jest zawsze.
I jebany się schował, się przestraszył.
Wszędzie przecież tam też było całe pole, Damian prasuje nawet tam.
No.
Było całe pole piękne, równiutkie w łubinie.
O. To jakieś dziewuszki jadą sobie chyba rowerkiem.
A teraz zielsko wyjebało i...
A Damian prasuje tam przykurzył troszeczkę.
Jo.
Także no, także gadaliśmy o tym FS-ie, także będę myślał o tej serii z FS-a. Miałem ZTS-a, przepraszam, miałem coś wrócić jeszcze, nie wiem, do starszego, tak jak coś do dziewiątki LS-a może.
On tak jak ja, powrót do przyszłości.
No, albo coś takiego, bo ostatnio tak no, pamiętam jak to się grało kiedyś, tak.
I nie powiem, fajnie było, może i niedługa jakaś seria, tylko raz tam odcinek na jakiś tydzień, 2 tygodnie, bo to wiadomo, teraz jak żniwa ruszą, nie będzie to aż takie częste jak to było, ale postaram się jak najbardziej, żeby zachować tą aktywność, która tam była w ostatnim czasie.
No ostatnim czasie miałeś ładną.
No, to była bardzo ładna aktywność, codziennie filmik. Także, no jeśli chodzi, to może tutaj trochę akurat powiem jeszcze o FS-ie, akurat jak widzicie, to może już widzieliście na Facebooku. Prace nad Bolszo 6.1 już trwają, Miki dzisiaj widział troszeczkę, co nieco modernizujemy to, mam dość fajny pomysł na tą mapę i na kolejne serie tej mapy, ale to dowiecie się, nie nagram w niedługim czasie odcinek na pewno z tego.
Tak.
Także my tu powoli będziemy kończyć to pole.
No jeszcze jeden ostatni przejazd.
Ten vlog informacyjny myślę, że wam się spodoba. Od czasu do czasu coś takiego będzie.
Spalę mu łąkę.
Zapraszam oczywiście do Mikiego, bo u niego takie vlogi są bardzo częste.
Nie, czy ja wiem, czy często.
Miałeś tam przecież w tej CMF-ie, mieliśmy to właśnie kończyć.
Ja tu nie wiem, zobacz jakie to zielsko. O chuja, tu łubina nie ma. A nie, pajęzy.
Kurwa, to dziki prawie by mogły ten. Admin by tu mógł mieszkać.
O! Tutaj było kolejny co? Czuć?
Czuć, czuć.
Czuć, dam sobie po prostu
Jo, ładnie tu wpadliśmy. Kurde, jakie krzoki. Jak u mnie w ziemniakach. Nie, żartuję, ziemniaki mam czyste w tym roku. Ja pierdolę, ale seryjnie, jakie tu krzaczory.
wyjątkowo. No bo takie coś było tam Damian siał sobie, nie?
A tu jaki fajny. Jeden strong ma tylko.
No bo tu widzę, to jest, nie wiem czemu, no. Niby był suchy rok, ale i tak było.
Słuchaj, ale pamiętasz, jaka tu woda była?
No tu woda stała, on tu wymiek na początku już.
No, wy na pewno widzieli. No, u Mikiego możecie sobie to zobaczyć, on tu wrzucał akurat, jak tam
No patrz, a tu od razu gdzie sucho?
w ciężkich warunkach to było robione.
No, ciężkawo było.
Dobra. Także my będziemy kończyć.
Tak.
Piszcie, jeśli chcecie coś takiego. Od czasu do czasu nie będzie to dość częste, bo to nie zawsze jest czas, żeby takie coś nagrać. Bardziej żniwa coś będę takiego myślał. Także dzięki wielkie za uwagę. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.